Nic nie ma. Nie zdążymy, <laughs> mamy 20 minut. Backroomsy to zaraz szczur kurwa wyjdzie.
To jest płotek.
Bez Krakowie. 32.
Kołobrzeg? Kraków, on z Kołobrzegu leci. Ja. Z Kołobrzega leci. O kur... Jak mam wejść? O! Ja myślałem, że się nie pojedziemy. Tu się zamknie samo, czy nie? A zamknie się. O mapy OSM. Jaki korytarz zajebisty.
Ty, bo mówili, że kurwa.
Jakie ceny tanie. Czekaj, czekaj, co tu jest, kurwa, co chipsy za 6 zł. A on mówił, że tu są sypialnie, żebyśmy cicho byli.
Tu też są sypialnie.
To jest dopiero drugi wagon? A mamy 10. Zaję cały...
Chodź, bo to sypialnia. Czekaj, to będą ładne to na widoku.
No skąd wiesz?
Tak myślę.
Masz rację.
No tu lepiej. Ogólnie to tak. Nudzi nam się w cholerę. Zostało nam jeszcze z... No niecałe 2 godzinki, nawet mniej. Z półtorej w sumie. Do Krakowa. Głodni.
Zdenerwowani.
Zmęczeni. Nudno, strasznie, nudno.
Klimat w tym pociągu. Niemiłosiernie.
Ja to tam nie narzekam, ale Nikodem to...
Ale ja narzekam. Z tego tutaj klima tutaj z tego wylatuje.
Jeszcze z dziurków na dole.
Tak, tak.
Dziurków.
Jeszcze dziurki.
Jeszcze z dziurków.
Dziurki na dole. Klima daje nieźle. Intercity nie jedźcie trochę licho.
Ja się usadowić dobrze nie mogę.
Ale my zaraz będziemy w Krakowie.
Ja się nie mogę dobrze usadowić.
Dobra, majstry, udało się. Jesteśmy w Krakowie. Wzięliśmy z pociągu. Teraz lecimy szukać busa, którym jedziemy. Ja nie wiem, gdzie to. No to jest G19, no. No to jest to. To będzie to. Słyszysz? No 100%. To jest to. Po konsultacji z jednym z kierowców z jakiegoś tam od busa wiemy gdzie. My jesteśmy tacy głodni. Ja dzisiaj w nocy jadłem parówkę z chlebem. Taki głodny byłem. Ale się nie najadłem.
Nareszcie.
Kraków. Gdzie jest KFC? Widzisz tu KFC? Nie. Ja nie widzę, ja też nie. Ja tu nie widzę niczego podobnego do KFC w ogóle.
A few moments later.
Ja zaraz te Hot Wingsy na pieczęte w łeb. Jeszcze brzuch cały nie przesobałeś.
Gdzie to?
Gdzie my jesteśmy? A tu budują, kurwa, to jest budowa. Ja. Zamykaj. Jeszcze tam normalnie gościu był od budowy. No tak.
Tak, to chyba to jeszcze nie wykończone.
No nie, no to normalnie budowa była. To wychodzimy tutaj i tyle. Dobra, co my robimy?
No chcę loda, kurde.
Loda.
Chcę zjeść lodzika. Albo jakiegoś innego szejka.
Jak się zdążyliście domyśleć, jesteśmy w Zakopanem. I teraz Dawid wymyślił, żeby udać się na Gubałówkę, nie? Ale nie się przejechać, tak jak kolejka, która będzie z nami jechała właśnie.
Jak to robi większość osób.
I jak to robi większość osób. Tylko wejść, tak jak teraz to robimy. I tak. A tam nie wiem, czy będzie z tyłu. A właśnie taka gubałóweczka. Zamać. O której pobudka? Ta szósta.
No jak siódma to już musimy być.
No. Która na Giewoncie?
Nie no, siódma to żebyśmy byli pod skopem.
To na Giewonta to wchodzimy wieczorem. Jak wstanę kur... 20, możemy wtedy dopiero jechać na tego Giewonta. Co to wyszło? Mać.
Nykodem, dzisiaj to chyba nie na twoją korzyść wszystko idzie.
No. O, ty. Dobra, pa. Ostatnio tutaj weszliśmy. Dzień dobry, Gubałówka. Udało nam się. Proszę nam gratulować.
Głodny u nas tylko i gorący.
Nikt nam nie gratuluje.
Kurna. Kozi wielki, jaki wielki? Wielka korzysta.
Co wielka. Korzysta, nie korzysta.
Ej, to jest największe.
Korzysta z naszych tutaj gadżetów.
To jest takie największe.
No największe, no to nie ma.
Kołowy szczyt, zobacz jak wysoko. 2425 metrów. O ja pierdolę.
Ty, to więcej jak ten.
To na Giewonta wejdziemy.
A ile on ma?
1800. No 1900, no.
Długi Giewont. No,
Nie no, idziemy na tego Giewonta, no.
czyli? Tam gdzie...
1894.
A, no dobra.
No to czekaj, to jest raptem ile? 700 od tego? Co jesteśmy teraz wyżej? To wiele mniej. Niewiele więcej. To myślę, że wejdziemy.
No ja to myślę, że powiedziałem. A dlaczego ma nie wejść?
Jak ludzie wchodzą na kołowy szczyt, który ma 2,4.
Wchodzą. Dobra, wejdziemy.
Oni Motorola.
Dzwoni Motorola.
Dzwoni Motorola. Dzwoni Motorola.
Dobra, teraz tak, znaleźć tą frytkę. Taką dobrą frytkę.
Okej. Wolny.
Czekaj, ja tam jadłem 3 razy frytkę. 3 razy z rzędu frytkę. I to było... Tam było takie mniejsze stanowisko. A może to tu było?
Ja to biorę serek cheddar
Nie, to tam było. Może to. Chyba.
Zakręcona fryta za dychę, weźmy.
No to weźmiemy i na później.
No to chodź.
No to przejdziemy, dobra, idę.
Tu bierzemy?
No tak, to idę po frytkę. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Jedna fryteczka będzie.
Wszystko wie?
No tak. Się będę ograniczał. Bajabongo. Bajabongo to jest to wszystkie, tak. Bajabongo. Dobra, dobra. Dobra, dzięki. 10 zł, dobra. O kurde, ty. Jakie duże jeszcze będę miał.
Nie. To dużo, nie?
A? Widzę, że tu porządna firma za 10 zł taka frytka.
Dziękujemy.
Dziękujemy bardzo.
Nawzajem.
Nawzajem.
Pamiętacie może
Z Nikosem sobie sprawdziliśmy takie oto rarytasy.
jakie rarytasy na krupówkach elegancko.
Za 15 zł, nie?
To dzisiaj powtóreczka, też Zakopane. Tym razem gubałówka. Zajebista, nie?
Pokażę to na gubałówce, nie?
No chodź. O, to jakaś budowa po lewej, ale tu o, taka fryteczka elegancka.
A loda.
Nie, no my nie mogliśmy się powstrzymać, nie?
Już nie ma.
<laughs> Jeszcze jednego sobie rarytasa sprawiliśmy.
Nie szukając niczego, do szczęścia trafimy. Wycięty las. Wycięty las szumi już tylko w nim.
Dobra, idziemy dalej, wiesz co? Nudnie.
Mgły się po reglach żółtym ociekają, Jurłem wylotnym.
Jeżdżą te trolejbusy, znaczy nie trolejbusy, tylko te, jak one mają.
Busy.
Busy, autobusy. Jeżdżą, tam ławeczka sobie gra. Hulajnogi tutaj stoją, deszczyk ładnie polatuje. My idziemy tutaj, o, pod Wielką Krokiew, teraz będzie lepiej widać.
A my jeszcze jesteśmy tak naprawdę.
No jesteśmy pod Wielką Krokwą.
No praktycznie, no.
O, żeby na hulajnogi nie wpaść.
Pierwszy dzień, a my już zwiedziliśmy tak. Gubałówkę, Krupówki, centrum miasta Zakopane, Wielką Krokię.
O, a jutro? <laughs> Zobaczcie to, co będzie jutro. Ale ej, fotę cykam.